Obecnie Uniwersytet Ekonomiczny we Wrocławiu tworzą cztery wydziały: nauk ekonomicznych, zarządzania, informatyki i finansów, inżynieryjno-ekonomiczny oraz ekonomii, zarządzania i turystyki w Jeleniej Górze, gdzie za chwilę się przeniesiemy.
Specjalność turystyka istnieje no, od początku prawie że na tym wydziale i to znajduje też wyraz właśnie w tej nowej proponowanej nazwie Wydziału Ekonomii, Zarządzania i Turystyki.
Turystyka to jest ten, ta nasza tradycja. My jesteśmy, jesteśmy rozpoznawali w całej Polsce, bo mamy tu, jesteś, żyjemy w regionie turystycznym i ta funkcja musi być poważnie traktowana jako dział gospodarki.
W przyszłym roku minie czterdzieści pięć lat funkcjonowania naszego wydziału. W tej chwili nasza nazwa od maja tego roku brzmi Wydział Ekonomii, Zarządzania i Turystyki. I te, ta nazwa ma wskazywać na to, co dla nas jest najważniejsze w kształceniu studentów. To znaczy chcielibyśmy, żeby kształcili się oni właśnie w kierunku ekonomii, zarządzania i turystyki. I specjalnie pod tym kątem też opracowaliśmy i przygotowaliśmy specjalności. Wydział jest jedyny w swoim rodzaju w Polsce, można by nawet tak powiedzieć, bo jako jedyny ma pełne uprawnienia akademickie. Możemy tutaj prowadzić zajęcia na pierwszym, drugim i trzecim stopniu, czyli studia licencjackie, magisterskie i doktoranckie. I też y, korzystamy z tych praw, bo kształcimy doktorów, y, doktorów habilitowanych.
Cześć, jestem Magda, jestem studentką drugiego roku studiów stacjonarnych drugiego stopnia. Studiując na tej uczelni miałam możliwość poszerzyć swoje doświadczenie dzięki udziale w stażu y, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej z programu Kuźni Kadr, a także dzięki temu, że sami możemy układać sobie plan, mogę pogodzić pracę ze studiami.
Studiuję na Uniwersytecie Ekonomicznym we Wrocławiu na Wydziale w Jeleniej Górze. Jestem studentem pierwszego roku. Uczelnię tą wybrałem, ponieważ od zawsze interesowałem się ekonomią oraz zarządzaniem i dlatego, że w przyszłości chciałbym zająć się prowadzeniem własnej działalności gospodarczej. Co więcej, szkoła ma bardzo ciekawą lokalizację, co pozwala na atrakcyjne spędzanie czasu wolnego.
Nie tylko oczywiście nauka, aczkolwiek ona jest najważniejsza, nie tylko możliwości kształcenia, ale też komfortowe warunki tego kształcenia. Zapewniamy studentom na miejscu możliwości rekreacji, ćwiczeń, uprawiania sportów, możliwości korzystania z biblioteki, z zaplecza socjalnego, choćby bistro zlokalizowane na terenie uczelni.
Jestem studentką drugiego roku drugiego stopnia ekonomii. Należę do Koła Naukowego Finansów i Rachunkowości Finansista, przez co mogę zdobywać dodatkowe dyplomy, certyfikaty, uczestniczyć w konferencjach i sympozjach naukowych, dzięki czemu staję się bardziej konkurencyjna na rynku pracy.
Cały czas przyglądamy się procesom dydaktycznym, procesom naukowym, które toczą się na wydziale i widząc, czym dysponujemy i widząc, co się dzieje także na rynku edukacyjnym poza samym wydziałem, postanowiliśmy, doskonaląc pewne procesy, przygotować nową ofertę. Jest to kierunek turystyka, który zamierzamy rozpocząć od nowego roku akademickiego dwa tysiące trzynasty dwa tysiące czternasty. Już jest w tej chwili przygotowany program, efekty kształcenia. Wydaje się nam, że będzie on bardzo atrakcyjny, dlatego że pojawiły się tam bardzo różne przedmioty, tak związane z rynkiem turystycznym, przedsiębiorstwem, regionem, jak i związane z bardzo potrzebną absolwentom problematyką prawa, finansów, logistyki, ale także takie kwestie jak wellness i spa, uzdrowiska, animacje, związane także z funkcjonowaniem y, konkretnych rozwiązań y, obsługi klienta i funkcjonowania rynka, rynku turystycznego w regionie. Dwie specjalności, jeden kierunek to nasza taka nowa oferta.
Niczym nie ustępujemy renomowanym uczelniom w kraju, co znajduje wyraz w różnych rankingach, różnych osiągnięciach, uprawnieniach. Mamy uprawnienia, jeżeli chodzi o sprawy naukowe, uprawnienia doktorskie i habilitacyjne. Można przeprowadzać przewody profesorskie na naszym wydziale. Jeżeli chodzi o sprawy dydaktyczne, nasza kadra jest bardzo silna. Mamy dziewiętnastu samodzielnych pracowników naukowych, w tym dziesięciu profesorów tytularnych.
Studenci Wydziału Ekonomii, Zarządzania i Turystyki w Jeleniej Górze mogą podjąć także edukację wyższą w trybie zaocznym.
Na studiach niestacjonarnych oferujemy kształcenie na trzech kierunkach, to jest na kierunku ekonomia, zarządzanie i turystyka. Studia realizowane są zarówno na studiach pierwszego stopnia, jak i drugiego stopnia. I studenci w ramach odpowiednich kierunków studiów mają do wyboru wiele atrakcyjnych specjalności. Wszystkie oferowane przez nas specjalności są dostosowane do aktualnych potrzeb rynku pracy.
I tutaj może warto wymienić chociaż niektóre z tych specjalności, na przykład rachunkowość i doradztwo finansowe, gospodarka i administracja publiczna, zarządzanie przedsiębiorstwem, logistyka menedżerska, zarządzanie gospodarką turystyczną i hotelarstwem i zarządzanie jakością i środowiskiem. Warto też podkreślić, że nasi studenci, zarówno stacjonarni, jak i niestacjonarni, mogą zmniejszyć koszty studiowania poprzez bardzo atrakcyjną ofertę stypendialną. Pomoc materialna dla studentów może występować w formie na przykład stypendium socjalnego, stypendium rektora dla najlepszych studentów czy stypendium dla osób niepełnosprawnych.
Ważnym osiągnięciem naszego wydziału jest utrzymywanie się w gronie najlepszych jednostek naukowych w Polsce, poddawanych ocenie w ramach tak zwanej parametryzacji. Od piętnastu lat nasz wydział otrzymuje najwyższą pierwszą kategorię naukową. Podstawą tej oceny jest dorobek naukowy naszych pracowników. Obejmuje on między innymi wiele monografii naukowych, publikacje w renomowanych czasopismach krajowych i zagranicznych, udział aktywny w konferencjach naukowych, jak również badania naukowe i realizację projektów rozwojowych. Szeroka oferta naszego wydziału poza realizacją studiów pierwszego i drugiego stopnia obejmuje również studia doktoranckie, a więc studia tak zwane trzeciego stopnia, które realizowane są w dyscyplinie ekonomia.
Uniwersytet Ekonomiczny we Wrocławiu przykłada dużą wagę do procesów internacjonalizacji. Umiędzynarodowienie działalności naukowej i dydaktyki jest jednym z ważnych celów strategicznych uczelni. W tej dziedzinie Wydział Ekonomii, Zarządzania i Turystyki jest bardzo aktywny. Zwłaszcza przywiązujemy dużą wagę do wymiany międzynarodowej studentów. Nasi studenci mają możliwość wyjazdów na semestralne lub dwusemestralne studia do uczelni z całej Europy. Nie tylko z, do ponad stu uczelni z krajów Unii Europejskiej, ale także do uczelni w Turcji i Szwajcarii. Można też wyjeżdżać do, na praktyki zagraniczne i nie tylko, nie tylko w Europie w ramach programu Leonardo da Vinci, ale również w ramach umów bilateralnych do Stanów Zjednoczonych. Studenci Wydziału Ekonomii, Zarządzania i Turystyki mają możliwość wyjazdów na studia zagraniczne, semestralne bądź roczne, do naszych partnerów współpracujących w ramach programu L L P Erasmus, do ponad stu uczelni, ośrodków akademickich w krajach Unii Europejskiej oraz do uczelni zlokalizowanych w Turcji i Szwajcarii. Ci, którzy chcą sprawdzić swoje umiejętności za granicą, mają, mogą też wyjeżdżać na praktyki zawodowe, nie tylko do krajów europejskich, ale również do Stanów Zjednoczonych. W ostatnich latach w ramach umowy z Fundacją Polish Partnership Abroad około dwustu studentów Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu miało okazję y, Uczestniczyć w kilkumiesięcznych praktykach w Stanach Zjednoczonych, w stanie Pensylwanii.
Cześć, jestem Daria, przyjechałam tutaj z Ukrainy przez to, że jest tutaj kierunek zarządzania gospodarką turystyczną i hotelarstwem, który mi się podobał i
I tak już tutaj zostałaś. Jak Ci się tutaj podoba?
strasznie mi się podoba. Cieszę się, że mam możliwość studiowania w Jeleniej Górze.
Cześć, jestem Dawid.
Tomek.
Znajdujemy się w naszej ekonomicznej pomarańczy, gdzie zapadają kluczowe decyzje dotyczące życia i egzystencji studentów na naszym wydziale.
Tutaj możemy spotkać się z przyjaciółmi, spędzić miło czas i przygotować się do zajęć.
Studenci naszego wydziału mają bardzo wiele możliwości rozwoju nie tylko naukowego, ale także rozwoju swoich pasji w wielu organizacjach studenckich, takich jak na przykład samorząd, który organizuje dużo ciekawych imprez oraz projektów, oraz rozwoju zawodowego. Między innymi mogą uczestniczyć w kursie pilotów wycieczek, który daje szansę zdobycia nowego zawodu.
Ja jestem również przewodniczącym Naukowego Koła Logistycznego, w ramach którego rozwijamy swoje zainteresowania, kształtujemy własne ścieżki rozwoju, ale i także spędzamy miło czas ze znajomymi na różnych ciekawych inicjatywach, projektach, które realizujemy wspólnie w ramach koła.
Cześć, jestem Ewelina. Nauka jest bardzo y, ważna, lecz sport i aktywne spędzanie czasu jest y, równie potrzebne, co umożliwiają nam zajęcia sportowe na naszej uczelni.